Bank PKO BP jest dzisiaj głównym partnerem naszego plebiscytu. To ważne, że Bank PKO BP wspiera nie tylko sport ten wielki, światowy, ale również ten mały, lokalny, a dzisiaj nasz elbląski.
Tak, rzeczywiście PKO Bank Polski wspiera wiele inicjatyw sportowych i ogólnopolskich, jak również dużych wydarzeń międzynarodowych. Na przykład obecnie w ten weekend wspieramy Cavaliadę, ale też angażujemy się w lokalne wydarzenia, czego przykładem jest uczestnictwo w gali na Dziennika Elbląskiego na wybór 10 najpopularniejszych sportowców tutaj lokalnej społeczności. I no, promujemy sport, zdrowy tryb życia, aktywujemy naszą działalność również w celu wspierania takich inicjatyw jak ta dzisiejsza.
Warto też podkreślić, że tak naprawdę każdy klient, który korzysta z usług banku, bezpośrednio również wspiera naszych sportowców.
Tak, no zdecydowanie zgadzam się z tym stwierdzeniem, że wspieramy wszyscy naszych sportowców, a sportowcy to też są często klienci banku, więc generalnie no, gdzieś tam w tym lokalnym środowisku wspieramy się nawzajem.
A teraz jeszcze zapytam tak prywatnie, jaka jest Pana ulubiona dyscyplina sportu? Czy kibicuje Pan jakiejś drużynie? A może sam Pan uprawia jakiś sport?
Wiele lat temu biegałem, całkiem sporo, za namową małżonki biegaliśmy. Obecnie, no niestety, <laughs> nie uprawiam takiej dyscypliny w sposób wyczynowy, aczkolwiek po dzisiejszej gali jestem pod ogromnym wrażeniem, bo bardzo dużo właśnie reprezentantów dyscypliny judo otrzymało swoje wyróżnienia. Wydawało mi się, że piłka nożna jest takim najbardziej popularnym sportem u nas w kraju, no ale fantastycznie, że również inne dyscypliny cieszą się dużym, dużym powodzeniem i zainteresowaniem.